Witam Państwa na tym filmie. Pokażemy sobie kilka podstawowych obróbek pięcioosiowych. Obróbki będą generowane w programie ZW3D, a przeprowadzane będą na takiej oto maszynie. Układ osi tej maszyny, oś X jest wzdłuż bramy, oś Y wzdłuż stołu, oś Z naturalnie pionowo. Dodatkowo mamy jeszcze dwie osie, oś C jest wokół wrzeciona narzędzia i oś A prostopadle do niej. Dzięki temu narzędzie może pochylać się względem naszego modelu i praktycznie obrabiać w każdej płaszczyźnie. Przejdźmy zatem do stworzenia obróbek. Mam tutaj wcześniej przygotowany model, na którym dobrze będzie widać te obróbki. Pokażę także wyższość obróbek pięcioosiowych nad obróbkami trzyosiowymi. Jest tutaj także grawerunek do wygrawerowania właśnie w pięciu osiach, nie w trzech. Więc przejdziemy sobie teraz do obróbki CAM, czyli klikam prawym przyciskiem myszy gdzieś w obszarze rysunkowym i wybieram obróbka CAM. Jako szablon wybieramy szablon domyślny. Nasza część została zaimportowana do CAM-a. Teraz jeszcze dołożę sobie tutaj przygotówkę. Klikam dwukrotnie w geometrię i wybieram wcześniej utworzoną przygotówkę. Jeszcze edytuję jej klasę. Zmienię z części na przygotówkę. Teraz utworzymy sobie bazę. Bazę stworzymy sobie w narożniku naszej przygotówki. I klikam dwukrotnie w bazy. Wybieram utwórz bazę.
A teraz zrobił system lutowania, który prawda?
Wybieram górną ścianę, odsunięcie to 0.
Zrobię walizkę, tak?
Po kliknięciu w układ
Prowizja, tak, tam będzie
wybieram narożnik i po zatwierdzeniu nasza baza jest już dodana.
On też nie robi więcej, ja szukam więcej.
Pierwszą obróbką, jaką zastosujemy, będzie to obróbka trzyosiowa, zgrubna. Posłużymy się obróbką offset 2D.
No i w końcu po godzinie nam zrobili system.
Tak jak w przypadku każdej obróbki zgrubnej z trzech osi, dodajemy część i przygotówkę do cech, a następnie wybieramy narzędzie.
Ten drukarkę jednego. No i mówię, albo znowu pękamy, to nie jest jednolity, tak?
Naszym pierwszym narzędziem będzie frez walcowo-czołowy. Jego długość to 66 mm, długość robocza to 30,
Mówiłem resztę.
średnica 16, no i oczywiście promień 0, ponieważ jest to frez walcowo-czołowy.
No
Po dodaniu nazwy Nasze narzędzie jest już wprowadzone. Na razie sobie nie obliczę jeszcze tej obróbki, zmienię kilka parametrów. Jako bazę oczywiście wybiorę naszą utworzoną bazę 1. Naddatek powierzchni może zostać na 1 mm. Krok w dół trochę sobie zwiększymy, ponieważ obróbka będzie w płycie MDF. Może to być nawet 6 mm i bez wstawiania dodatkowych przejść. Jeszcze wejdziemy sobie w parametry prędkości i posuwu. Zmienimy sobie przede wszystkim prędkość obrotową i posuw. 24 000 obrotów i 1200 mm na minutę. Nasza obróbka się obliczyła. Można zobaczyć ją na weryfikacji bryłowej.
Że ja mogę
Trochę ją przyspieszę.
Zależy mi coś. Nie, na pewno dzisiaj.
Jest to takie przybliżone odwzorowanie naszego kształtu docelowego. A tak oto obróbka wygląda w rzeczywistości. Posłużyliśmy się tutaj offsetem 2D, ponieważ jest to jedna z najbardziej wydajnych obróbek trzyosiowych i świetnie sprawdza się w przypadku tak miękkich materiałów. Obróbka zgrubna jest już za nami, więc wygaszę sobie ścieżki narzędzia i obróbki zgrubnej oraz przygotówkę, żeby nie zaciemniała nam tutaj rysunku. Możemy przejść zatem do obróbek wykańczających i pierwszą obróbką wykańczającą będzie obróbka powierzchni z zakładki 5x frezowanie. Jako cechę tworzę nową cechę, będzie to oczywiście powierzchnia i wybieram tą górną powierzchnię. Zatwierdzam środkowym przyciskiem myszy. W oknie cechy nic nie zmieniam. Wybieram OK. Jako narzędzie wybierzemy ten sam frez walcowo-czołowy. Na razie jeszcze nie obliczymy tej obróbki. Wejdę sobie w parametry, ustawię odpowiednią bazę, ustalę odpowiednie parametry prędkości posuwu. Tutaj możemy posłużyć się parametrami z tej pierwszej obróbki. Tylko je trochę zmniejszę. Posuw zmienimy na 1000 mm i zatwierdzam. Naddatek powierzchni, ponieważ jest to obróbka wykańczająca, jest już równy 0. Zwiększymy sobie tylko procent zachodzenia narzędzia na 40%. Właściwie zmniejszymy. I wstępnie obliczymy tą obróbkę.
Po obliczeniu powstają nam ścieżki narzędzia. Ja je jeszcze tutaj trochę zmienię. Wejdę w ustawienia ścieżki i zmienię szyk ścieżki z jeden kierunek na zigzag, żeby ta obróbka była możliwie jak najbardziej wydajna. Może zmienimy jeszcze kąt obróbki na 90 stopni. Jeszcze jak wejdę sobie w szybką weryfikację i zaznaczę ten dolny punkt, warto zauważyć, że to narzędzie zawadzi nam o tą powierzchnię poniżej. Dlatego wstawimy sobie tą powierzchnię jeszcze jako ograniczenie. Czyli do cech wybieram utwórz, powierzchnia i dodaję tą powierzchnię. W oknie cechy zmieniam tylko jej typ na ograniczenie. Ponownie przeliczę ścieżki narzędzia. No i widać, że nasze ścieżki się nieco podniosły. Wejdę teraz w weryfikację bryłową. Wybiorę weryfikuj tylko aktywne operacje. Najpierw jeszcze na szybko przelecimy przez obróbkę zgrubną. I teraz obróbkę powierzchni. Ten przykład bardzo dobrze pokazuje wyższość obróbek pięcioosiowych nad obróbkami trzyosiowymi. Gdybyśmy chcieli tę powierzchnię obrabiać w trzech osiach, musielibyśmy posłużyć się narzędziem kulistym i obróbką z bardzo małym krokiem, przez co sama obróbka trwałaby znacznie dłużej. A tak oto obróbka wygląda w rzeczywistości. Narzędzie prowadzone jest po powierzchni, natomiast oś narzędzia jest stale normalną do tej powierzchni. Żeby ponownie nie przechodzić w weryfikacji bryłowej przez wszystkie te operacje, zapiszę sobie ten stan przygotówki. Wchodzę w opcje, wybieram przygotówka, następnie zastosuj.
Pojawia się nazwa mojej przygotówki, zatem mogę zamknąć i wyjść z naszej weryfikacji. Ponieważ w obróbce zgrubnej mieliśmy milimetr naddatku, dlatego teraz wstawimy sobie taką szybką obróbkę z zakładki 2x frezowanie, która wyrówna nam tutaj tą powierzchnię. I wchodzę w zakładkę 2x frezowanie i obróbkę po profilu. Jako cechę utworzę sobie nową cechę, będzie to oczywiście profil i wybieram tą elipsę. Po zatwierdzeniu w oknie cechy nic nie zmieniam. Jako narzędzie zastosuję frez walcowo-czołowy, ten sam, który by posłużył nam do dwóch poprzednich obróbek. Wstępnie obliczę tą obróbkę. Jeszcze wejdę w parametry. Ścieżka narzędzia pewnie jest w środku części, więc zmienię sobie stronę profilu z lewej na prawą. Teraz jest już na zewnątrz. W zakładce główne dodam kilka przejść, na przykład 8. 8 to może trochę za dużo. Wstawmy 7. No i standardowo ustawiamy odpowiednią bazę oraz parametry prędkości i posuwu. Ja wezmę te parametry z obróbki tej powierzchni. Skopiuję. Po braniu oblicz nasza obróbka jest gotowa. Teraz po wyrównaniu tej powierzchni możemy przejść do obróbki tego zaokrąglenia. Tutaj posłużymy się obróbką pięciosiową. Będzie to obróbka izoprowadząca. Jako cechę utworzymy sobie nową cechę, będzie to powierzchnia. I wybieram to zaokrąglenie. W oknie cechy zmieniamy typ, zmieniamy klasę naszej powierzchni na powierzchnia sterująca, typ PS na powierzchnia wiodąca. Znowu posłużymy się frezem walcowo-czołowym. Wstępnie możemy obliczyć tę operację. Ścieżki narzędzia są prowadzone wzdłuż izolinii tej powierzchni. Powinno być ich trochę więcej. Zwiększymy sobie zatem liczbę przejść na 150. Jeszcze w ustawieniach ścieżki zmienimy szyk ścieżki z jeden kierunek na zigzag. Wejdźmy jeszcze w zakładkę główną i wybierzmy odpowiednią bazę oraz prędkości parametrów oraz parametry prędkości i posuwów. Skopiuję sobie te parametry z naszej obróbki powierzchni.
Zaznaczę teraz te dwie operacje i wybiorę weryfikacja bryłowa. Dzięki temu w weryfikacji mamy tylko te dwie operacje. Jeszcze jako przygotówkę wczytamy sobie wcześniej zapisaną przygotówkę. Pierwszą obróbką jest obróbka po profilu, czyli zebranie tego naddatku materiału, który pozostał po obróbce zgrubnej. Druga obróbka to obróbka ISO, znacznie ciekawsza. I tutaj, podobnie jak w przypadku obróbki powierzchni, oś narzędzia jest stale prostopadła do naszej powierzchni. Dzięki temu obróbka jest bardzo wydajna, znacznie wydajniejsza niż obróbki trzyosiowe takich zaokrągleń, np. frezem kulistym. A tak wygląda nasza obróbka w rzeczywistości. Tutaj dodatkowo w pewnym momencie będzie widać tak zwane odwinięcie, ponieważ zakres ruchu osi czwartej i piątej jest ograniczony. W pewnym momencie musi nastąpić odjazd, odwinięcie i ponowny dojazd i dalsza obróbka. Ostatnią obróbką będzie wygrawerowanie tego ludzika, tej twarzy na tej naszej części. Posłuży nam do tego obróbka krzywa prowadząca. Jako cechę utworzymy sobie nową cechę, będzie to profil. Włączę widok z góry i tu zaznaczę sobie cały ten nasz profil. Warto jeszcze włączyć widok krawędziowy, żeby zobaczyć, czy nie zaznaczyłem jakiejś dodatkowej linii, tak jak w tym przypadku, i z przytrzymanym kontrolem odznaczam sobie tą linię. W oknie cechy profilu zmieniam typ na część i zatwierdzam. Jako narzędzie utworzymy sobie nowe narzędzie, będzie to frez kulisty. Jego długość to 60 mm, długość robocza 50, promień 6, średnica 12 mm. Możemy wstępnie obliczyć tę obróbkę. Jeśli się przyjrzymy, to tak naprawdę ta obróbka jest przeprowadzona w trzech osiach, nie w pięciu, dlatego do cech dodamy sobie jeszcze powierzchnię. Wybieram utwórz, powierzchnia i zaznaczam tę górną powierzchnię. W oknie cechy nic nie zmieniałem. Teraz po ponownym przeliczeniu tej obróbki Widać, że osie są pochylone i narzędzie jest cały czas prostopadle do naszej powierzchni. To jest ta główna różnica między obróbką krzywe prowadzące w 5 osiach, a w trzech osiach. Gdybyśmy ten grawerunek robili w trzech osiach, narzędzie na stromych ścianach mogłoby zagłębiać się bardziej, pracować bardziej bokiem, przez co nasz grawerunek nie byłby równy w każdym miejscu. Możemy zobaczyć, jak nasza obróbka wygląda na weryfikacji bryłowej. Wczytamy sobie tylko poprzednio zapisaną przygotówkę. Jak widać, w tym momencie jeszcze nic nie obrabiamy, narzędzie nie zagłębia się w naszą część, dlatego trzeba sobie parę rzeczy zmienić w parametrach. Po pierwsze ustalimy sobie bazę jako baza 1 oraz naddatek powierzchni. Ustalmy go na minus 0,5 mm. Po obliczeniu ścieżki narzędzia zagłębiły się w materiał. Jeszcze zmienię sobie te wejścia i wyjścia, tak żeby one bezpośrednio były na profilu. Możemy teraz wejść w weryfikację bryłową. Jeszcze wczytam tylko naszą przygotówkę. I wyraźnie widać, że narzędzie jest stale prostopadle do powierzchni i delikatnie zagłębia się w naszą część. A tak oto obróbka wygląda w rzeczywistości, czyli oś narzędzia stale prostopadle do naszej powierzchni i obróbka po profilu. Na koniec dla porównania stworzyłem jeszcze dwie obróbki wykańczające, tym razem w trzech osiach. Pierwsza to obróbka Offset 3D z zakładki 3x frezowanie. Jest to obróbka tej górnej powierzchni. Zastosowałem takie same parametry prędkości i posuwów jak w przypadku obróbki powierzchni, tej pięcioosiowej.
Krok co 1 mm, włączona spiralizacja, czyli właściwie najszybsza możliwa ścieżka i w tym przypadku widać, że różnica w czasie jest gigantyczna. Obróbka powierzchni to zaledwie 14 minut, natomiast obróbka offset 3D to aż 109 minut. Druga obróbka tego zaokrąglenia. Posłużyłem się tutaj obróbką ISO 3X z zakładki 3X NURBS.
Dzwonić przez mailem.
W tym przypadku zastosowałem tyle przejść, żeby jakość powierzchni była porównywalna, jak w przypadku tej poprzedniej obróbki.
Tam można pobrać
I czas tej obróbki to 34 minuty. Natomiast obróbki 5x ISO to zaledwie 10 minut. Tutaj dobitnie widać różnicę właśnie między trzema osiami a pięcioma.